Nie dać nikomu, ani słowa. Baton ma gęsta, gęsa czekolada, Ożywienie. świeżość, delikatny energia, złota To jest właśnie baton. dyrektorze, jaki jest prawdziwy sekret wspaniałego smaku rogalików babuni? To sprawa przepisu. Używamy wyłącznie składników naturalnych masło, mąka, jaja. Dobrze, a co jest w środku? Nadzienie. Może być kakao. Panie dyrektorze, musi być jakiś sekret. Uderzają totalna uwaga, panie redaktor, bo najważniejsze jest liczby. Ale mamy swoje słodkie tajemnice: rogaliki babuni. Zatwierdzone przez babcię? thank you